Ekwipunek. Buty. Plus 9 obrażeń asesina, tu ogień i włócznia. Nie, to słabe. I jeszcze rękawice. Obrażeń asesina, żywioły. Też lepsze mam. Okej, zdolności. Piąty level włóczni, tutaj też coś. Co to jest? Przytrzymaj, aby automatycznie wycelować. Gdy wrogowie cię zauważył, czas zwalnia na maksymalnie 5 sekund. Wycelowane strzały namierzają tors przeciwnika i zadają 150 punktów obrażeń łowcy. No może być. Przytrzymaj L2. Mhm. Ło, kto to strzela we mnie? Czemu tors? Nie głowę na przykład. Zabij 75 łuczników. Pyk. O, 7000 mało. Dobra. Idziemy. Gdzie my idziemy? Gdzieś tutaj, o tak. Tylko jak się tam dostać? Port. Czekaj, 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 bo coś tu było złotego, kojarzę. Tutaj. Aha, to jest niedźwiedź, okej. Nie, to na razie nie mogę tam pójść. Krwawa wyrocznia. Chciałbym jakiś statek tutaj odkryć, jakiś port. Najbliższy jest tutaj dopiero. Dobra, co my tu mamy? Któryś ze czcicieli ma kamieniołom i handluje niewolnikami w Attyce. Pomóż ludziom w pobliżu. Attyka. Kamieniołom. Dla ludu, to pewnie tutaj. Kleon. Poziom 19. No bo gdzie indziej?
No to został mi już ostatni chyba i wtedy będę miał set już ten legendarny za nich. A czy on jest dobry? Sprawdźmy. Nie, to było w misjach chyba. No 18 poziom, coś kojarzę. Aha, nawet nie mogę zobaczyć. No nie wiem, czy dobry. Ale czekaj, bo to wszystkich zadania. Nie zobaczyłem. Oczu Kosma. 6. Oczy Kosma. Aha, i tego też muszę. No rozumiem. 40% obrażeń podczas ataku od tyłu. Też fajne. Okej, okej. Co tak mało zadałem? 1000. Jaki mały damage'ik, no ludzie. Czekaj, czy ja mogę szybko zmienić ekwipunek? Mi się wydaje, że coś mam tutaj złego. Zdolności drapieżcy. Obrażenie wojownika. No to ten miecz będzie lepszy niż tamten legendarny, z tego wynika. Tutaj coś mogę? Obrażeń asasina. A tu mam wojownika, więc ten mi się bardziej opłaca, jak tak.
6%, a tu 8. To znowu ten hełm. Tu znowu asasina. 7 wojownika, 8 wojownika i ten. Tu 9 wojownika, ale tu jeszcze 2% obrażeń, czyli tamto lepsze. 6% obrażeń wojownika, tu 4, czyli lepsze to. Wojownika. Tutaj 6, tu 9. 9 wojownika. 6 wojownika, włócznia, wszystkie. 9, 6. Nie, to to będzie lepsze. Aha, i tutaj to. No dobra, sprawdźmy damage teraz. 1700, 2300, no to się zwiększył. Trochę. Na to wychodzi. No, jest lepszy damage teraz. Może nie duży, ale... Zaraz pójdę do jakiegoś może kowala. Posprawdzam te wszystkie itemki.
You there, Misthios? I have something you may be interested in.
No co jest, wchodź.
Here, friend. I saw you talking to my associate, Pericles.
From what I saw, you weren't doing much associating.
That's just politics. Pericles is a good man, a fine man, just not the right man.
That's not what I heard.
From whose lips? His?
I've heard you both speak. You treat people's lives like it's some sort of game.
Politics is a game, and one with high stakes. I play for the people, while Pericles plays for power.
We all play for power. It's what we do with it that matters.
True, but understand we have a dangerous, weak leader. The times demand strength.
Did you actually need something? Or did you just want to educate me on the finer points of democracy?
Pericles is holding parties for the rich and powerful while we're under siege. What I want is for my people to reclaim control. You could help me.
And how do you want me to help?
Help Athens, not me. The Spartans howl outside our city walls. Create chaos among their ranks. Make them suffer as we do. Think about it. Will you take my commission and show the Spartans we are not defeated yet?
I have no problem killing Spartans.
Good. Kill their commander, Nabis. Destroy their supplies and return to me with proof of your exploits. Show them that we have teeth too.
I'll get it done.
Trust me, this is a huge opportunity for you.
Dla ludu. Okej. Chciałbym kowala jakiegoś. Tutaj dopiero. A to co za misja? Z wysokiego konia.
We ride! Ella.
No, a może jak wykonam te dwie misje, to potem odkryje mi się coś? No zobaczymy jeszcze. A tu już byłem kiedyś, o w tym miejscu. Tu chyba gościu sprzedawał węże. No do góry, no. O matko, ten parkour, ja nie wiem. Jakiś chory.
That's a nice horse, Socrates.
It's a very nice horse. A sturdy horse. It's also a stolen horse.
Socrates the horse thief. I can almost hear the stories they would tell. Aristophanes will love these.
Unfortunately, those stories would be entirely fabricated. Although I would like to see if you believe the story should still be told once you know the truth.
What story is that?
There is a man nearby who is responsible for stealing the horse. I've been contemplating the proper course of action, but I'd like to know what you think is right.
And how should I make my decision?
Your thoughts are your own, but speaking to the thief himself may help you decide. Can such a crime be justified? It's an interesting thought.
Where is the thief now?
I told him to wait by the stables southwest of here.
If you caught him stealing a horse, what's to say he won't just run away?
The hope of keeping the horse. That's where you come in. I'll let him tell you the rest.
No z wysokiego konia. Jeszcze mi się nic nie odblokowało. Ta. Zadania. To było chyba tutaj. I potem z wysokiego konia, okej. Co tu muszę zrobić? Spalę zapasy Spartan. Aha.
Go on. Yeah! Yeah!
Ups. O, tak. Dobra. Jestem blisko.
Yeah!
To tutaj.
There's the supplies.
A to nie mogę tylko przyjść tam, spalić już? Chyba tak mogę zrobić.
I should be careful. High security here.
No i cześć. No kurczę, no przełaź. Dobra, gdzie mam jeszcze iść? Tam pokazuję. Gdzie jeszcze? No co jest? Bez przesady. Gdzie jeszcze zapasy są? Przecież miałem gdzieś je. Skąd oni świnie wzięli? Albo dzika. O, już pokazuje mi. No i znowu nie mam. Nie wiem, o co chodzi.
Now! Now! This won't take much longer. You can't defeat me.
Jaki on jest mocny, ludzie.
Running is a waste of time. How much more can...
Mamy to. Spartańska pieczęć. A to miałem robić misję kiedyś na to. No kurczę, niedostępny. O, znowu mi coś pokazuje. <clears throat> A tutaj coś jest.
Oberwało czy nie? Dobra. Jeszcze tam o gdzieś coś, co? No jeszcze tam. Matka i córka. Dobra. Teraz tylko pozbierać sobie itemki. List od spartańskiego polemarchy. I jeszcze tylko jedno. Schwytaliśmy niejakiego Hemerosa, gdy przekradł się przez linię naszych wart. Po małej perswazji dowiedzieliśmy się, że zmierzał w kierunku statku, który miał żeglować do Mityleny. Być może tobie uda się zachęcić go do dalszych zwierzeń. Spatha. No i pięknie.
Τι έστι τούτο;
Dobra, już można wracać. Zrobiliśmy misję.
Goddess of war and wisdom, does it
Co oni robią? Aha.
watch your city on the verge of battle?
No co jest? No ludzie, no wchodź. No do góry, no. Ja nie mogę.